I kolejny sparing szkolny grupy zaawansowanych w Uczniowskim Klubie Sportowym BOKS TUR. Na Państwa ekranach w pierwszym ringu nasza eksportowa para juniorów w czerwonej koszulce, w czarnym kasku Norbert Opaliński, a w białej koszulce, niebieskim kasku Marcin Przepióra, a w drugim ringu Mateusz Nowak i Michał Kopera. Tutaj bardziej intensywnie, bardziej zainteresowani jesteśmy sparingiem tutaj w pierwszym ringu zawodników bardziej doświadczonych. Atak ćwiczy sobie Marcin Przepióra, Norbert Opaliński skoncentrowany na obronie, aczkolwiek jest to obrona bardzo aktywna. Chodzi, chodzi ta lewa, Norbert, nie czekaj tak biernie! Właśnie, nie może tutaj czekać na atak. Minuta minęła! Marcin Przepióra narzuca tempo, podkręca, tak? Ale tutaj potężne ciosy z obrony padają, piękne strzepnie Norberta, tak to co ćwiczyliśmy w ostatnich dniach właśnie z Norbertem. No bardzo ładny podbródkowy też cios kontrujący. Zmiana tutaj! Z kim Mariusz? I teraz nastąpiła zmiana w pierwszym ringu. Mariusz Gabryniak z Marcinem Przepiórą. A w drugim ringu kontynuuje sparing Michał Kopera, młodziutki, 13-letni, z mistrzem Polski młodzików, starszym Mateuszem Nowakiem. No widać, ewidentnie oszczędza Mateusz swojego młodego kolegę. Ale my się skoncentrujmy tutaj na dużo bardziej intensywnej walce sparingowej Mariusza, seniora już, z młodą, naszą bodaj największą nadzieją na Olimpiadę Młodzieży, która w tym roku będzie latem w Łodzi. Marcin Przepióra, no mocno zmęczony już. Pół minuty! Tak, ale teraz ambitnie ruszył do ataku Marcin. Break! Break!
Tak, tak, o półdystansie walka. 5! Czas! Zmiana tutaj. I przerwa w drugim ringu. Dobra, wy tam teraz po 2 minuty będziecie już tylko. A teraz bodaj najcięższy, najciekawsza w tej grupie walka sparingowa. To jest waga średnia, 75 kg. Obaj ważą. O, problem z rękawicą Norberta Opalińskiego. O, Mariusz to jest nasz syn marnotrawny. Nie pojawiał się na treningach w styczniu. Zaniedbał okres przygotowawczy, no i teraz próbuje odbudować formę. No, nie będzie mu lekko. No, ale jest wymagającym sparring partnerem dla Norberta. No teraz Norbert zaspał, zainkasował niepotrzebnie kilka ciosów, no i próbuje odpowiadać. Tylko to jest jego mankament właśnie, że odpowiada no bardzo ładnie, tak jak teraz. No ale żeby tak było, to najpierw musi zainkasować niestety. No i teraz z kolei znowu inkasuje niepotrzebnie. No nie może być takiej biernej obrony.
Budź się do tego.
10 sekund, a wy tam zaczynacie.
Michał, zacząć mu buta strzelić.
Proszę, czas tutaj, Mariusz odpoczywa.
Buta.
I druga runda.
No to dobra.
Norbert, no nie tak biernie, no nie możesz tak długo czekać. Szybciej musisz kontratakować. Luźniej, Mateusz. No, teraz Norbert zmęczony, Marcin wypoczęty. Narzuca, podkręca tempo. A tak głową nogi zostały. Podsuwaj nogi, Marcin. Pół minuty. I kontynuuj, no. No, no, no i kończ lewym, tak. No.
15. Wyjdź, Norbert, odczepnych cię nie uczyli, no właśnie. Tak. 5. Jeszcze zakończ ładnie końcóweczkę. Czas zmiana, Norbert odpoczywa. Już jedziemy. Zawiąż te buty. 15 sekund tam macie, Mateusz. Nie trzymaj. Patrz, co robisz, nie możesz tak biernie. Czas tam macie w drugim ringu. Jeszcze jedna runda u was. Nie, jeszcze dwie. Nie, jedna, dobrze, jedna. Zaczniecie razem z nimi tam ostatnią rundę.
Maniek, wyżej prawa ręka.
Jedziesz, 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 tak. Jego problem. Pół minuty niecałe. Tak, dobry ten prawy, tylko kończ lewym. Dobrze.
Dobrze, tata.
10. Boksuj, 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 boksuj.
To i seria.
To jest twoje podwórko. Ty tu rządzisz w półdystansie. Tak, ciągnij. Tak, jego problem. Czas! Jedziecie, tu zmiana. I ostatnia runda się zaczęła w drugim ringu.
Co tam, Maniek?
Michał Kopera w niebieskich spodenkach. No, teraz broni się przed atakami Mateusza Nowaka. A tutaj zmęczony Mariusz Gabryniak i Norbert Opaliński. On jest zmęczony, Norbert, teraz mu siedzisz na nosie, tak. Tylko nie sięgaj, podsuj tą nogę, tak. I ciągnij serię. On jest zmęczony. No ale bez przesady, no nie musisz się wyżywać. 40 sekund tutaj. Chodzi, chodzi ta lewa, jest zmęczony, więc siedzisz mu na nosie jak najwięcej. Nie musi być mocno, ale nie dajesz mu odpoczywać, tak. I dół, góra, to co wczoraj robiliśmy chociażby, podwójny.
Podwójny, potrójny. Tak. 15 sekund. 10. Nie czekaj, nie czekaj, nie w tą stronę. Ten lewy bark podnieś, bo możesz prawego dostać. No. Czas! Tam jeszcze pół minuty. Ostatnie pół minuty, a tu jedziemy, zmiana. Ostatnia runda się zaczyna. Dla was. Michel, dawaj mu tam. 15 macie. Luźniej. Teraz ty masz Norberta zmęczonego. Czas tam za drugim ringu. Tu jeszcze pół minuty. O, no to weszło konkretnie.
No ja to weszło na A jeszcze mi się oglądać Andrzeja dzisiaj.
Aha. Dobra, 10 sekund. 10 sekund jeszcze. No, cios poniżej pasa. Ale suspensorium nie założyli, więc odczuli. Czas! Szybciutko zmiana. Dla Marcina ostatnie półtorej minuty.
Jeszcze.
A ty jeszcze masz półtorej. Ty kończysz przecież. Z Mariuszem.
Ale z superem tylko dwa razy chyba.
Słucham?
A, bo tylko po trzy.
Ostatnia minuta dla Marcina. No. Aż się prosiło, żebyś po dole pociągnął. Break! Wszystko sierpy na górę. Aż się prosiło, żebyś na dół jeszcze pociągnął. O, widzisz, no.
No, i przerwę.
Pół minuty, Marcin. Tak. Słucham?
Po tej jeszcze jedna, nie?
Pół rundy masz jeszcze.
A nie 4,5? Że jeszcze cała jedna?
Nie, ja już się teraz pogubiłem. Już teraz zgłupiałem. 15. 5. Końcówka. Czas! Proszę, ostatnie pół rundy. Jedziemy, jedziemy, dawaj, wytrzymaj, Mariusz.
Chodzi, chodzi ta lewa, Norbert, nie. Najpierw lewym przygotuj, dopiero możesz coś dalej robić. Urozmaicać, no. Chodzi, no lewy prosty, no już odpuść mu prawy, ale lewy, nawtykaj mu lewych. I podwójny, doskok, zwód, tak, doskok, odskok, doskok, odskok, to co wczoraj robiliśmy, doskok, odskok, tak. I chodzi lewa. Tak jest, o właśnie, tak ma być. Tak masz robić, nie do... I za krok prawo, prawy, no. Ale lewa, doskok, odskok, doskok, odskok, to co wczoraj było. Tak jest. Tak, o właśnie, już ta lewa chodzi. Tak jest. Pół minuty jeszcze.
Maniek, przyjmij i oddaj.
Tak jest. Lewa ręka, Norbert.
Przyjmij i oddaj.
Tak, kończ lewą.
Norbert, prawy na dół.
I wózkowanie, i wózkowanie. 15 sekund.
Dobrze.
Prawy na dół.
10. Dawaj, 5.
Prawy na dół, Norbert.
2, 1. Czas! Podziękować sobie. Bardzo dobry sparing.
Dobry sparing, dobrze chłopaki.
Myślałem, że nie wytrzymam.